20 czerwca projekt Czyste Zielone Miasta, zapoczątkowany przez Stowarzyszenie Program Czysta Polska, zawitał do Ząbkowic Śląskich. Akcja ta propaguje ekologiczne postawy, jednocześnie aktywizując lokalną społeczność, co mogliśmy zaobserwować na plantach zamkowych.
Co Ci się najbardziej podobało dzisiaj?
Zbieranie śmieci. Będę dbała w przyszłości o porządek.
Podobało Ci się sadzenie drzew?
Tak.
Sadzenie? Co było najtrudniejsze w tym? Zasypywanie czy ugniatanie?
Nic. Sypanie ziemi.
Sypanie ziemi. Czy chciałabyś w przyszłości jeszcze posadzić jakieś drzewo?
Tak.
Zgadza.
Sadzenie drzew jest fajną zabawą.
Ząbkowice Śląskie włączyły się w projekt Stowarzyszenia Czysta Polska i przeprowadzamy akcję Zielona Gmina. Od wielu lat łączymy sprzątanie Ząbkowic Śląskich z Zieloną Gminą, czyli próbujemy właśnie uaktywniać dzieci, młodzież, seniorów, mieszkańców do tych dwóch ważnych akcji po to, żebyśmy się po pierwsze poczuli mieszkańcami i że to jest nasze wspólne dobro, po drugie, żebyśmy wprowadzali w naszą przestrzeń publiczną coraz więcej zieleni, ekologii i czystości.
Dzisiaj już jesteśmy po sadzeniu, jesteśmy w trakcie sprzątania i dzisiaj od rana dzieci w szkołach i przedszkolach już sadziły drzewka. Były to między innymi tulipanowce i też krzewy ozdobne. A teraz tutaj zasadziliśmy klony lipy. No i jesteśmy w trakcie i sprzątania, i będziemy tutaj również edukować dzieci, będą różne atrakcje. O to nam chodzi, żeby poprzez zabawę, poprzez taki fajny klimat można było ich zaangażować, budować taką świadomość i zachęcać do działań i bycia w porządku dla planety.
Nasze pokolenie jest tak nauczone od dziecka. Myśmy żyli, wychowywali się przeważnie, gdzie było dużo kwiatów, dużo zieleni, dużo drzew i dlatego teraz też to dalej szanujemy, dalej propagujemy, dalej chcemy, żeby to było i przekazujemy oczywiście młodzieży i dzieciom.
Bardzo dobrze jest mieć zielone miasto, cieszymy się, jest gdzie wyjść, przyjemnie, pospacerować. Także wszystkich zapraszam wszystkich do takiego udziału.
My emeryci to.
Dzieci mogły uczestniczyć także w konkursach ekologicznych, przyrodniczych, uczyły się, jak złożyć karmnik oraz mogły poczęstować się kiełbaską z grilla. Na zakończenie każdy mógł otrzymać od nas albo nagrodę, którą wygrał w ramach konkursu, ewentualnie, jeżeli ma miejsce w ogródku, dostał od nas sadzonkę. Sadzonek rozdaliśmy 200 sztuk, były to hortensje, były to szałwie, lawendy, takie, które będą ładnie kwitły w ogródku, a dzięki Nadleśnictwu Lasy Państwowe Bardo Śląskie dostaliśmy też sadzonki jodeł oraz buków. Te sadzonki też każdy mógł od nas dostać. W sumie rozdaliśmy 800 sztuk sadzonek. To była dobra lekcja takiej ekologii, dobra lekcja, jak dbać o świat i jak dbać o najbliższe otoczenie.
Od wielu lat w gminie jest zorganizowana akcja Zielonej Gminy, w której udział biorą mieszkańcy, w przeważającej większości również dzieci. Od pół roku temu rozpoczęliśmy jako Centrum Kultury bardzo fajny, ciekawy projekt Akademii Przyrody, w który udział bierze kilkudziesięcioro dzieci z naszego miasta. I jest to projekt, który powstał z miłości, można powiedzieć z miłości do przyrody, ale również z miłości dwojga ludzi. Dwojga młodych ludzi od nas z Ząbkowic, narzeczonych, którzy uczą dzieci o przyrodzie, o ekologii, sadzą z nimi drzewa, zakładają ogródki warzywne, ale również zapoznają ich z florą, z fauną, ze zwierzętami, jak dbać o zwierzęta, jak dbać o rośliny, dlaczego, po co jest to potrzebne i dlaczego jest to tak ważne dla naszej przyszłości.